Buongiorno, signora!
Ciao, ciao, bella ragazza.
Prego! A? A? Nie wiem, co do mnie powiedziałaś, ale pięknie się uśmiechasz, więc zakładam, że to coś bardzo miłego.
Powiedziałam cześć, przystojniaku. Znaczy tak mi powiedział ten internetowy tłumacz.
Tak mi się podoba, jak mówisz do mnie po włosku, że możesz mówić cokolwiek. Kurczę, nie mogę uwierzyć, że tam jedziemy.
No.
Ale ty chcesz jechać? Naprawdę? Nie robisz tego dla nas albo ze strachu przed Sylwią?
Nie. Chcę jechać tak naprawdę, tylko stresuję się, bo muszę powiedzieć mamie i od godziny się zbieram, żeby do niej zadzwonić.
A ona jeszcze nie wie?
No nie wiem, no wiesz jaka ona jest. Jak do niej teraz zadzwonię, to znowu nie będzie spała całą noc.
A dopiero się wkurzy, jak się okaże, że dowiaduje się ostatnia.
Ostatnia? To ktoś już wie?
Jak usypiałaś Patkę, dzwoniliśmy z chłopakami do Janka.
A. No to teraz już muszę jej powiedzieć.
Wiki?
Mhm.
Jej też musisz powiedzieć. Potraktuj to jako rozgrzewkę.
Halo? Cześć, Wiki. Nie, w porządku. Słuchaj, nie wracamy do Krakowa. Halo? Halo, Wiki? Wiki?
Janeczku, dziękuję ci, że mi pomogłeś posprzątać, a tutaj coś na osłodę.
Dzięki, nie ma problemu.
Jezus, co się stało?
Słuchajcie, ja muszę natychmiast muszę podładować telefon.
Wszystko w porządku, Wiki?
No, właśnie nie wiem, czy wszystko w porządku, ponieważ zadzwoniłam do Aśki zapytać się, jak ona się czuje w sprawie Sylwii i w sprawie tego włamania. A ona powiedziała, że dobrze, tylko że przy okazji nie wracają do Krakowa.
Jak to nie wracają do Krakowa? To gdzie oni mają zamiar pojechać?
Nie wiem, bo zdążyłam powiedzieć tylko co i padł mi telefon.
Spokojnie, oni jadą do Włoch.
Co?
Co?
Skąd wiesz?
No, wujek do mnie zadzwonił godzinę temu, spytał się, czy jadę, no ale powiedziałem, że nie. Sorry, zapomniałem powiedzieć.
Nie, to jest jakieś szaleństwo.
Nie wiem, ja tylko powtarzam to, co mi powiedział wujek, a tak w ogóle muszę się zbierać na trening. To pa!